Według, według anegdoty było obojętne, czy pensja to kwota brutto czy netto.
Krzysztof Gajtkowski.
Czas.
No, z łatwością.
Odpowiedź, którą uzyskałem w niespełna sekundę. Krzysztof Gajtkowski. Pytanie numer drugie, numer dwa z tej kategorii dla Arka. Bogusław Kaczmarek mówił, że Lechia Gdańsk to nie są imieniny u cioci. Jak miała ta ciocia na imię?
Nie wiem.
Ale nie mogę uznać odpowiedzi, nie wiem.
Możesz spróbować podpórki. Ona daje dodatkowe dziesięć sekund.
A, no nie, to jednak nie skorzystam w tym pytaniu.
Minęło dziesięć sekund. Cioci Jadzi. O cioci Jadzi mówił Bogusław Kaczmarek. Punkt dla Czarka za pierwszą serię, bez punktu Arek. I teraz, teraz to ty, Arek, wybierasz kategorię i numer pytania.
To poprosiłbym w takim razie stadiony i pytanie numer jeden.
Jak nazywa się zielony teren w, teren w Krakowie, który rozdziela stadiony Cracovii i Wisły?
Błonie.
Bardzo dobrze. Odpowiedź, którą zaliczamy za jeden punkt. I pytanie dla Czarka. Zostajemy w dawnej stolicy Polski. Stadion którego klubu nosi imię Józefa Piłsudskiego?
Mierzymy czas.
Pięć, cztery, trzy, dwa.
Cracovii.
Dobrze.
W ostatniej chwili. dziewięć sekund i dwadzieścia setnych. Dwa punkty dla Czarka, jeden punkt dla Arka.
Brawo.
No brawo, brawo, w ostatniej chwili, ale faktycznie. A między, ale zastanawiałeś się między, między Wisłą a Cracovią, jak rozumiem.
Też nie wiem, czemu po głowie mi chodziła, nie wiem, Garbarnia, nie wiem czemu. <laughs>
Ja myślałem, że Hutnik.
Nie wiem, Garbarnia, ale tak w pierwszym mówię, nie no dobra, strzelam Krakow. Także czysty strzał, cieszę się, że trafiłem.
Tak, bardziej kojarzy się pewnie wszystkim piłkarzom i nie tylko piłkarzom, kibicom, dziennikarzom z tym, że jest to stadion przy Kałuży. A tak naprawdę jest to stadion przy Kałuży imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Z tymi błoniami krakowskimi, Arek, do dziesiątej sekundy wytrzymałeś, ale to dlatego, że budujesz napięcie w quizie, czy, czy się jeszcze próbowałeś upewnić?
<laughs> Nie, nie, no tak wiedziałem, ale szukałem w głowie odpowiedzi. No. Nie byłem, znaczy nie to, że nie byłem pewny na początku, tylko po prostu musiałem sobie wyszukać w głowie.
Dwa, dwa do jednego dla Czarka po dwóch seriach. W trzeciej serii Czarek wybiera pytanie i kategorię oczywiście.
Trenerzy, jeden.
Kto był trenerem Śląska Wrocław w mistrzowskim sezonie dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym?
Orest Lenczyk.
No tak, stoper włączyłem, w zasadzie wydawało się pro forma, bo wydaje się pytanie jednak było naprawdę proste. Trzeci punkt Czarka i pytanie dla Arka z kategorii trenerzy. O, kto był trenerem Widzewa? Proszę, Arek, z Widzewa chyba ruszyłeś tą pra- prawdziwą piłkarską Polskę, prawda?
Tak.
Kto był trenerem Widzewa, gdy ten ostatni raz spadł z Ekstraklasy? Pracuje obecnie w Ekstraklasie.
E, e, Artur Skowronek.
Fenomenalnie.
Półtorej sekundy, pytanie zaliczone. Drugi punkt. Trudne pytania, panowie, na razie, czy...
No, znaczy z tą ciocią bym też nie wiedział, bym na pewno coś tam strzelał, ale, ale tego bym nie wiedział.
Nie, nie, ciężko.
No faktycznie to było takie pytanie już dla naprawdę wytrawnych i powiedziałbym oglądających Ekstraklasę w telewizji, bo to padło kiedyś przy okazji takiej rozmowy telewizyjnej, więc ja to przynajmniej z tej rozmowy pamiętam, więc faktycznie no tutaj można, można było, można było zgubić punkt, ale to jest cały czas tylko jeden punkt różnicy.
Ja kompletnie nie wiedziałem.
Arek, wybierasz kategorię i numer pytania.
To może w takim razie... A jeszcze raz, jakby pan mógł mi przypomnieć kategorię?
A to już na pan jesteśmy, dobrze. Historia Ekstraklasy, bieżący sezon, Królowie Strzelców, obcokrajowcy, oni tam grali, polskie kluby w Europie i pseudonimy. To nam zostało.
To może oni tam grali.
Bardzo proszę. I numer pytania.
Jeden.
Wychowankiem którego klubu jest Kamil Grosicki? To ma być turbo odpowiedź.
Pogoni Szczecin.
Brawo. Brawo, Pogoń Szczecin, punkt dla ciebie. Drugie pytanie dla Czarka z tej kategorii. Wychowankiem którego klubu jest Zbigniew Boniek?
Fajne te pytania są, bo też i wcześniej miałem takie powiązane Zawisza Bydgoszcz.
Zawisza Bydgoszcz, brawo.
A miałem przyjemność tam grania, także
Odpowiedziałeś oczywiście. Tak jest. Odpowiedziałeś, odpowiedziałeś oczywiście zgodnie, zgodnie z limitem czasu. No dobrze, panowie. Czarek, wybierzesz pierwszy. Pytanie dla pytanie eksperta. Dla Arka. I to może być pytanie od, od Roberta Podolińskiego albo od Sebastiana Mili. Kto ma zapytać Arkadiusza Kasperkiewicza?
trener Podoliński.
Czarek.
Pytanie o trenera z najdłuższym stażem pracy w klubie Ekstraklasy byłoby za proste, a gdyby była zła odpowiedź, to pewnie miałbyś problem z grą w pierwszej jedenastce. Natomiast moje pytanie brzmi, drużyna Zawiszy Bydgoszcz występowała w Ekstraklasie w dwudziestym pierwszym wieku. W ilu sezonach na najwyższym poziomie rozgrywek grał zespół z Bydgoszczy?
W ilu sezonach w dwudziestym pierwszym wieku Zawisza Bydgoszcz grał w Ekstraklasie?
Będzie teraz ciężki temat.
Mm. W ośmiu.
pięć sekund. osiem sekund się zmieściłeś, ale odpowiedź nie jest dobra. Czarek, wiesz?
Dwa.
Dwa. dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące czternaście i czternaście piętnaście.
Akurat tu się nie udało.
Tylko dwa sezony. Zatem Arek przy pytaniu eksperta niestety minusik, ale teraz ty wybierasz.
Niestety.
Kto pyta Czarka? Czy pyta Sebastian Mila, czy pyta Robert Podoliński?
To może tym razem Sebastian Mila. Niech zapyta czat.
Pewnie. Skorzystajmy, skorzystajmy z pytania Sebastiana Mili.
Witaj, Czarek. Pamiętam nasze rywalizacje na boisku. Pamiętam też, że pewnie z raz mnie zatrzymałeś, ale tak na poważnie chciałem zadać Ci pytanie odnośnie Tomasza Wieszczyckiego. W ilu klubach w Ekstraklasie Tomek Wieszczycki zagrał? Możesz się pomylić o jeden. Dlaczego tylko o jeden? Bo jesteśmy praktycznie rówieśnikami, więc to są nasze czasy. Pozdrawiam.
Pytanie odnośnie Tomasza Wieszczyckiego. W ilu klubach w Ekstraklasie zagrał? Możesz się pomylić o jeden. Pięć.
Trzy.
Brawo za odpowiedź. Zagrał w czterech klubach, ale to oznacza, że no to oznacza, że tolerancja błędu została zachowana. Punkt dla Czarka to oznacza, że po pięciu kolejkach jest pięć do trzech.
Dobre jest.
I może być bardzo ciekawie w serii numer sześć, bo ona może już przesądzić o awansie zawodnika Wisły Płock do najlepszej czwórki. Przy czym teraz wybiera Czarek kategorię i numer pytania dla siebie.
Pseudonimy i jeden.
Spoko, spoko. Tak mówił on sam i tak zaczęto mówić o nim przy Łazienkowskiej. O kim mowa?
Strzał. Dixon Choto.
Odpowiedź padła w ciągu czterech sekund. To nie Dixon Choto, to Kenneth Zeigbo.
Pierwszy, pierwszy błąd.
Był taki piłkarz. Był taki piłkarz Kenneth Zeigbo.
No to
Króciutko grał w Legii, szybko wyruszył na podbój Italii w tej samej kategorii.
trudne pytanie.
Trudne pytanie, no tak, trudne pytanie, ale to tak trochę jak z tym pytaniem o, o, o imieniny u cioci. Prawda?
Może.
Podobna skala, chociaż no tutaj, tutaj wiedza pewnie e, troszkę większą rolę by odegrała, mniej znajomość transmisji telewizyjnych.
O.
Okej. Drugie pytanie z tej kategorii dla Arka. Pamiętaj, że to jest pytanie o twoje być albo nie być w tym meczu.
Zdaję sobie sprawę.
Rośnie napięcie. Jak ma na imię miś, który jest maskotką Legii Warszawa? Czas start. Pokombinuj, masz podpórkę, pamiętaj. Trzy, dwa, jeden. Odpowiedź albo powtórka, albo podpórka.
Poproszę podpórkę, ale...
Tutaj bym się posilił takim znanym byłym piłkarzem, historią, legendą Legii Warszawa. Tu jest kolejne dziesięć sekund.
Kurczę, no...
Takie imię jak miał kiedyś legenda Legii Warszawa. Znaczy cały czas legenda. Trzy, dwa, jeden.
Stanisław?
Lucek?
Tak.
<laughs> No, kombinujcie panowie, bo, bo czas jest, czas jest
Ja strzelam Lucek, może Lucjan
Myślę, że, myślę, że może być, może być.
zatrzymany. Lucjan Brykszy. Nie.
W takim razie mówię, no niestety, nie wiem.
Kibice przy Łazienkowskiej ostatnio chyba rzadziej słyszano, ale kiedyś słyszeli taką piosenkę, nadal wieszają flagą z podobizną. Yy, śpiewali taką piosenkę, tak, Kazek, Kazek.
Kazik? A, Kazik.
Dejna Kazimierz, nie rusz Kazika, bo zginiesz, tak kiedyś śpiewano przy
Ajajaj.
Mhm.
No,
Łazienkowskiej, a cały czas wisi, wisi podobizna Kazimierza Deyny. No trudno, bez punktu Arek, natomiast pytanie dla Czarka pod tytułem pod... Nie, teraz wybiera Arek, przepraszam. A. Arek, wybierasz kategorię w ostatniej serii i numer pytania dla siebie.
to w takim razie oni tam grali i pytanie numer dwa.
Oni tam grali, już było.
Było?
Tak. Było o Zbigniewie Bońku i o Kamilu Grosickim.
Aha, okej, to w takim razie, e, co jeszcze tam zostało może?
Proszę bardzo. Historia Ekstraklasy, bieżący sezon, królowie strzelców, obcokrajowcy i polskie kluby w Europie.
To może bieżący sezon.
Bieżący sezon, udany dla Rakowa, bo przecież Beniaminek i to jeszcze wszystkie mecze na wyjeździe. Który numer pytania?
Pytanie numer jeden poproszę.
Ile porażek z rzędu zaliczyła przed przerwą wymuszoną pandemią Cracovia? Tolerancja błędu to jeden.
Trzy.
Zmieściłeś się w tolerancji błędu, to były cztery porażki. A zatem dla ciebie punkt czwarty w tej rywalizacji. Ostatnie pytanie dla półfinalisty, to trzeba sobie już oficjalnie powiedzieć. Cezary Stefańczyk, Wisła Płock, półfinalista, jeden z szesnastu Ekstra Quiz. Brzmi dobrze.
No pewnie, że tak. <laughs>
Bieżący sezon. Zimą do Wisły Kraków trafił Brazylijczyk Eber, który w przeszłości grał w innym polskim klubie. Którym?
Piast Gliwice.
Tak jest. Włączyłem stoper, ale wydawało się banalnie proste, prawda? Arek, też wiedziałeś.
Tak, tak.
To powiedz, której odpowiedzi najbardziej żałujesz teraz, a w zasadzie tej, której odpowiedzi nieudzielonej najbardziej żałujesz i, i która uważasz, że, no, że jednak gdzieś tam może wiedziałeś po prostu, po prostu taki moment zawahania, zaćmienia, jak to czasami mówią. Wiesz, my komentatorzy mamy tak, że czasami wygracie, robicie końcówkę akcji i my chcemy coś powiedzieć, a brakuje nam jednego słowa. I wali się całe zdanie.
Myślę, że z tym pseudonimem dla maskotki Legii Warszawa mógłbym być, mógłbym być bliżej, mógłbym trafić.
No tak, bo
Szczególnie po podpowiedzi.
podpowiedziałem ci, że chodzi, że chodzi o legendę Legii i powiem szczerze, tak wielu ludziom, ja wiem, że też w naszym quizie padło już, jeśli oglądacie wszystkie odcinki, pytanie Lucjana Brychczego, które dotyczyło Legii Warszawa i może dlatego była taka sugestia, Czarek powiedział Lucjan, pamiętam, natomiast no jednak tą największą legendą Legii jest cały czas, tak się wydaje, świętej pamięci Kazimierz Deyna, w związku z czym, w związku z czym to on był tutaj prawidłową odpowiedzią. Czarek, na siedem pytań, sześć odpowiedzi poprawnych. Gratuluję.
Dziękuję.
Arek też, też dobry wynik, bo pytania dzisiaj były wcale nie najłatwiejsze. Możesz, Arku, pogratulować koledze.
Gratuluję serdecznie, naprawdę bardzo dobry wynik.
Dzięki bardzo. Ja ci gratuluję na ostatniej wygranej Rakowa, bo nie było okazji, także ci tamtych gratuluję.
A no, niestety <laughs> nie było mnie na tym spotkaniu, ale
Także, ale twoja drużyna wygrała, także też się pewnie cieszyłeś, także dzisiaj na remis może ze wskazaniem na mnie dzisiaj lekkim.
pewnie, pewnie. Ważne punkty dla nas. Nie no, bez, dzisiaj bez, bez szans niestety byłem, ale, ale cóż, no i tak sama przyjemność przegrać.
Nie, to pierwsze pytanie. <laughs>
Czarek w świetnej formie, no trzeba sobie powiedzieć. Czarek jest naprawdę w znakomitej formie.
sześć na siedem, sześć na siedem pytań trafionych, no to nie ma przypadku.
Prawda? I zobacz.
Bałem się też py- pytanie o, od Sebastiana, bo coś, wiesz, ja nie wędkuję, ja wiem, że on wędkuje i coś się bałem, że może o ryby zapytać, czy coś takiego może.
<laughs> Już głębsza analiza.
Ale wiecie co? Mogę ci powiedzieć, gdyby pytanie od Sebastiana, a w stosunku, do, pytanie od Sebastiana do, do Arka Kasperkiewicza. Chcecie usłyszeć? Bo mogę wam przeczytać.
Jasne.
A, jeśli chcecie usłyszeć, proszę bardzo. Sebastian do Arka.
Cześć Arek. Wiem, że dobrze czujesz się w Częstochowie, dlatego moje pytanie będzie po części związane z Twoim klubem, a dokładnie z Jackiem Magierą. Pytanie brzmi, w ilu klubach w Ekstraklasie grał Jacek Magiera?
W ilu klubach Ekstraklasy grał Jacek Magiera?
Bez marginesu błędu?
Tak?
Nie podał. No nie podał tym razem. Ale załóżmy, że o jeden można się, o jeden można się pomylić.
Trudno.
Nie, myślę, bym podał z trzy.
Trzy jest w granicach błędu, bo były to cztery kluby.
Cztery. Też tak myślałem, trzy bądź cztery.
Tak już,
Nie pamiętam.
Wiedziałem, tylko się, tylko się zatkałem, nie zdążyłem po prostu.
jak jesteśmy, to jeszcze Robert Podoliński z pytaniem, z pytaniem do, yy, do Czarka, tak? Jeśli takowe by było.
Mhm.
Panie Czarku, pytanie o kolejnego trenera, José Mari Bakero. Był taki trener, wybitny piłkarz pracujący w Polsce. W ilu i jakich polskich klubach ten trener pracował w naszej Ekstraklasie?
W ilu i jakich polskich klubach pracował trener Jose Mari Bakero?
Lech, Polonia Warszawa i tyle?
Chyba tylko tyle.
I tyle. I tyle. I Wisła Płock już nie, także, <laughs> także tutaj kolejna, Arek, zobacz, kolejna dobra odpowiedź Czarka, naprawdę dzisiaj jest
No mówię, nie miałbym szans, mówię, przy moich e, brakach wiedzy, więc
niemożliwie jest chłopak napakowany, przygotowany. Ja też lubię, Czarek, dużo czytać, bo, bo dzisiaj trochę...
Wiesz, ja nie śpię od, od, od pięciu dni, nie śpię, przygotowałem się do tego pojedynku, także też
Tak, słyszałem,
no,
trener. No.
powiedziałeś, że jesteś świetnie przygotowany, ale posłuchaj, ja też się przygotowałem do tego ćwierćfinału i też trochę podzwoniłem. I, i, i wiem, że bardzo dużo czytasz. Bardzo dużo czytasz. Tak słyszałem.
Lubię, tak. Właśnie poczekaj, pokażę ci coś, bo tutaj mam.
No właśnie.
Właśnie przed e, pojedynkiem e, właśnie czytałem, niedawno właśnie kupiłem, także jadę.
O.
No lubię czytać, zawsze nie gram w jakieś tam PlayStation za bardzo, czy w jakieś podróże gdzieś e, autokarem, no lubię poczytać.
No i jak mówią, czytanie kształci, w związku z czym warto pewnie czytać. Ja się pochwalę, dostałem przekazane, bo się teraz nie spotykamy, trzy książki od trenera Andrzeja Strejlaua. Zadzwonił, mówi, słuchaj, przeczytałem trzy świetne książki, wiem, że ty bardzo dużo czytasz. Chcesz? No, mam.
Generalnie izraelski kontrwywiad, troszkę takiej historii, kryminału, Vincent Severski, jest czym się pobawić. Także trener też dużo czyta i, i myślę, że wszyscy możemy zaprosić właśnie po to. Zwycięzca z meczu, ze spotkania Górnik Zabrze, Arka Gdynia. Nie wiemy, kto to będzie. Jutro ten odcinek, jutro ta rywalizacja. Będzie grał z Czarkiem Stefańczykiem o finał jeden z szesnastu Ekstra Quiz, a Arkowi Kasperkiewiczowi dziękujemy za udział. To były dwa bardzo dobre odcinki.
Ja również dziękuję.
Panowie,
Dzięki, Arku, wszystkiego dobrego,
Dzięki, Czarek.
dziękuję bardzo.
pozdrawiam.
Wzajemnie. Zdrowia.
Dużo zdrowia.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.